Cześć, pokażę Wam, jak w prosty sposób uszyć z firanki torbę na warzywne zakupy. Potrzebujemy przede wszystkim kawałka zwykłej starej firanki, nieużywanej już. Zaznaczamy na niej prawą stronę cenką sklepową lub inną naklejką. Możemy sobie spiąć szpilkami firankę, żeby ją wyrównać, żeby było łatwiej nam ciąć. Moja firanka jest dosyć prosta, więc będę musiała tylko odciąć spód mojego worka. Będziemy szyć szwem francuskim, więc na prawą stronę. Musimy pamiętać o tym, żeby po obcięciu krawędzi przekręcić firankę na prawą stronę. Składamy sobie, szykując do szycia w odpowiednim miejscu, przypinamy szpilkami, bo firanka nie jest zbyt wdzięcznym materiałem i często potrafi się rozjeżdżać pod maszyną, więc wygodniej będzie nam przypiąć szpilkami. Nie musi być idealnie przypięta, ale taki worek wydaje mi się, że powinien być też estetyczny, więc starajmy się zrobić to równo, na ile to jest możliwe. Ustawiamy teraz naciąg nici w maszynie między jeden a dwa. Igłę przestawiamy na prawą stronę, a skok igły między dwa a trzy. Zabieramy się za szycie. Włączamy maszynę, wyrównujemy nici i wkładamy brzeg firanki do zszycia.
Żeby szew nie rozjechał się nam za bardzo, wbijamy raz igłę, przytrzymujemy nici, kilka razy do ruszamy do przodu, potem do tyłu i szyjemy znów do przodu. Cały czas pamiętając o tym, że igła ma być przy prawej krawędzi. Kiedy dochodzimy do końca krawędzi, wbijamy igłę w materiał, podnosimy stopkę, przekręcamy materiał o dziewięćdziesiąt stopni, opuszczamy stopkę i szyjemy dalej. Szyłam teraz na prawą stronę. Zobaczcie, jaki równy szew wyszedł. Ładny. I przy prawej krawędzi muszę przekręcić woreczek na lewą stronę. Pokażę Wam, jak ładnie wywinąć rogi. Wkładamy kciuk lewej ręki do środka torebki. Prawą ręką zawijamy na kciuk róg, jeden i drugi. Wyrównujemy i przekręcamy na drugą stronę. W taki sposób możemy przekręcać też rogi w poduszkach, żeby ładnie, elegancko wyglądały. To samo robimy z drugim rogiem. Wyrównujemy. Teraz trzeba ładnie wyrównać krawędzie po lewej stronie. Można przejechać żelazkiem. Trzeba uważać, żeby nie było zbyt gorące.
Możemy sobie znowu spiąć szpilkami te krawędzie, żeby było nam łatwiej szyć. I teraz musimy przestawić igłę na lewą stronę. Czyli nie będziemy szyć już przy prawej krawędzi, tylko bliżej lewej. I znowu opuszczamy stopkę, wbijamy igłę, przytrzymujemy nić, szyjemy dwa, trzy razy, przeszywamy do przodu, do tyłu i szyjemy do przodu, do końca, tak jak poprzednim razem. Teraz przekręcam woreczek znowu na prawą stronę i będę robiła tunel, żeby łatwo było zacisnąć woreczek i żeby nie wypadły z niego warzywa. Zawijam dwa razy od góry woreczek. Ja sobie przygotowałam do tego pasek o szerokości półtora centymetra. Wzięłam kawałek kartki i złożyłam go dwa razy. Będzie to mój szablon do odmierzenia równo tunelu. Biorę szablon, zawijam Raz wokół szablonu, zawijam materiał drugi raz wokół szablonu i trzymając palcami materiał zawinięty już, wyciągam delikatnie szablon. Spinam szpilką i przechodzę do drugiego miejsca. Na początku zetnę sobie w czterech miejscach, na środku i po bokach worka. Znowu biorę szablon, zawijam raz wokół niego materiał, zawijam materiał drugi raz, przytrzymuję i delikatnie wyciągam szablon, spinam szpilką. Przechodzę do trzeciego punktu, znowu na środku woreczka. Przykładam szablon, zawijam go raz, zawijam drugi raz, wyciągam szablon i spinam szpilką. I teraz trzeba spiąć w czwartym miejscu. Zawijam sobie szew w jedną stronę, żeby nie przeszkadzał potem w szyciu. Przykładam szablon, zawijam materiał raz i znowu drugi raz i wyciągam szablon. Spinam szpilką. I teraz muszę jeszcze w kilku miejscach zawinąć już sama bez pomocy szablonu, żeby tunel był w każdym miejscu równy. Moja maszyna ma wolne ramię, więc mogę je odpiąć, żeby łatwiej było mi uszyć wąski tunel. Odkładam wolne ramię na bok i tak jak poprzednio podkładam materiał pod stopkę.
Wbijam igłę, wyrównuję nić. Tutaj będzie nam trochę trudniej, bo mamy więcej warstw materiału, ale powoli poradzimy sobie. Przeszywam do przodu i do tyłu i równo szyję do przodu. Igła jest ustawiona do lewej krawędzi, czyli nie zmieniamy ustawienia od poprzedniego szycia. Trzeba pamiętać o tym, że kiedy dochodzimy do szpilki, musimy ją wyjąć, żeby nie złamała się igła. Kończymy już szycie. Tak wygląda tunel. Dobrze jest, jeżeli jest równy, bo wtedy będzie łatwiej wciągnąć sznurek. Ja przygotowałam bawełniany sznurek, dosyć gruby, ale jeżeli nie macie takiego w domu, możecie użyć dowolnego. Kupić na przykład w pasmanterii. Odmierzamy sobie dwie równe części, przykładając do worka, tak aby wystawał około dziesięć centymetrów poza i przecinamy na pół. Jeden kawałek i musimy wciągnąć do tunelu. Będzie nam do tego potrzebna agrafka.
Przypinamy ją do końca sznurka. Musimy sobie naciąć teraz na krawędziach delikatnie pierwszą warstwę od środka, żeby nie przeciąć kolejnych warstw. Musimy delikatnie sprawdzić, czy materiał nie jest uszkodzony. Ta dziurka też nie może być za duża, bo wtedy będzie nam niewygodnie ściągać sznurek. I wkładamy do tunelu agrafkę ze sznurkiem, przeciągamy dookoła worka. Teraz na końcu musimy zawiązać supełek, więc chwytamy oba krańce sznurka i zawiązujemy. Ja zostawiłam sobie jeszcze kawałeczek sznurka i zawiążę małe supełki na każdym końcu. A fragment, który zostanie, obetnę nożyczkami, żeby wyrównać końcówki. Teraz trzeba przewlec drugi sznurek, ale pamiętajmy o tym, żeby nie wkładać go do tej samej dziurki, tylko po drugiej stronie woreczka. Tam, gdzie zrobiliśmy drugą dziurkę, więc znowu wkładamy agrafkę i przeciągamy sznurek pod tym, który już jest w tunelu. Zobaczcie, przeciągam agrafkę pod sznurkiem, który jest wywleczony z jednej strony i kończę po przeciwnej stronie.
I znowu zawiązuję supełek, wyrównuję końcówkę. I to już koniec pracy. Wyrównujemy końcówki i możemy ściągnąć woreczek z obu stron, tak żeby warzywa się nie wysypały. Można go jeszcze uprasować. Pamiętajmy, żeby położyć bawełnianą ściereczkę, żeby się sznureczek nie, woreczek nie stopił. I proszę, oto nasz woreczek. Dziękuję za uwagę.